Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Adrian Węgierski, MMA.pl, a ze mną szalony reporter po ceremonii ważenia, po media treningu, tak, ale jeszcze przed najważniejszym, czyli przed face to face'em. Zanim zaczniemy o emocjach, to jeszcze pytanie, czy udało się dokładnie porozmawiać z organizacją Fame i czy do waszej walki po prostu dojdzie?
Wiesz co, wydaje mi się, że znaczy rozmawiałem wielokrotnie ze wszystkimi, ale tu nie tkwi jakby <clears throat> problem Federacji Fame. Uważam, że niestety uważam, że do walki nie dojdzie. A tak jak powiedziałeś, czekamy jeszcze na wydarzenie wieczoru, czyli face to face już. Każdy z zawodników po ważeniu będzie mógł sobie pojechać do hotelu. I my będziemy tutaj się niestety za chwilkę kopać z rodziną.
Mhm. No ale miałeś okazję zobaczyć pana Jacka na media treningu, no i jakie wrażenie wywarł na tobie?
No wiesz co, no pajacowo jak zwykle, nie wiem, jakieś dziwne tam, jakieś ninjowe sztuki walki. Ja sam mówię, nie jestem mistrzem, sam jakoś podszedłem. Znaczy, dla mnie ten media trening jest taki trochę głupi, no ja go oczywiście robię, mam to w kontrakcie, ale to jest chyba takie coś dla mnie, no nie rozumiem w sumie po co to jest, no bo wiesz, to z jednej strony nie możesz pokazać, jakiej taktyki będziesz przyjmował, co ćwiczyłeś, no bo nie chcesz tego pokazywać przeciwnikowi. Z drugiej strony, no nie chcesz też się zbłaźnić, jakoś pokazać. Nie wiem w sumie czemu to służy i po co to jest, ale no dobrze, wyszedłem, zrobiłem. No pan Jacek gdzieś tam, nie wiem, coś skakał, fruwał, nie wiem za bardzo, tak samo jak Mateusz teraz na ważeniu, jak krzyczał i tam obcinał głowę. Nie wiem za bardzo, o co chodzi w tym performance'ie, ale słuchaj, też nie potępiam. No myśmy zrobili performance lekarzy, może to jest jakiś performance jakichś dżdżownic belgijskich, nie wiem.
Ale to nie jest tak, że jeżeli Arek nie będzie mógł wyjść do kolejnej walki, to wasza walka jest realna, ale jeżeli jest pewna, ale jeżeli wyjdzie pan Jacek do Arka, to że ta kolejna walka, ona jest niepewna, tak?
Tak, jest pewna.
Dobrze rozumiem?
Tak, to znaczy to jest tak, że Arek walczy z Mateuszem, już nie będę operował młody, stary, już mówię normalnie, Mateuszem Murańskim, jeżeli z jakichkolwiek względów, znaczy bez względu na rezultat tej walki, bo to wygrana czy przegrana ani nie szkodzi, tak? Tylko kwestia tego, czy sędzia i lekarz ewentualnie, bo Arek pewnie chęć będzie miał, no ewentualnie trzecia opcja, nie chęć Arka, no w co wątpię, ale jeżeli sędzia czy lekarz by nie pozwolili, czyli jakiś ciężki nokaut, czy jakaś tam kontuzja, czy jakieś złamanie, coś, co uniemożliwi mu kontynuowanie walki, wtedy ja wychodzę do Jacka Murańskiego, ale jeżeli Arek w jakimkolwiek stanie, nawet na czworaka, ale wyjdzie lekarze, bo dopuszczą, wejdzie chociaż na sekundę do walki, to ja już nie wychodzę. I tak niestety teraz jest, bo wcześniejsza opcja była taka, że wtedy po walce z Arkiem jeszcze Jacek Murański, ja wychodziłem do niego, a w tym momencie, jeżeli Arek wychodzi do Jacka, to ja nie wychodzę w ogóle.
Okej. Skąd u pana Jacka taki zarzut w twoją stronę, podobieństwo do Zbigniewa Stonogi?
Nie pytaj mnie, ja nie byłem w tej krainie, w której on... <laughs> Nie mam pojęcia, tam są tak dziwne rzeczy mówione, tak samo to z tym księdzem wymyślił jakąś licytację jakiegoś domu na Ukrainie, ja nie wiem w ogóle, o czym on mówi i to mówię naprawdę, ja się nawet nie bronię, no nie wiem, o czym ten człowiek mówi, dlatego no on się tak znajduje, wiesz, ja myślę, że znowu go, może Stonoga jest jakimś w miarę popularnym, zasięgowym gościem, może jego chce zaatakować, coś na tym ugrać, nie mam pojęcia i tu jakieś z nim rozmowa na górę to jest bez sensu, bo zaraz coś nowego takiego wymyśli, że dlatego powiem ci szczerze, że ten wywiad pójdzie po, więc mogę to powiedzieć, że mi się nie chce robić tego face to face, oczywiście go zrobię, ale jak ja wiem, że za chwilę siądę przed tymi ludźmi i będę przez godzinę czasu musiał, no nie, bo tam się nie ma dyskusji, dyskutować nie na argumenty, bo ich nie ma, to jestem tym zmęczony, ale no cóż, za chwilę to nastąpi i przejdę.
No właśnie. No ale będą padać te dwa zarzuty. Mówimy tu o tej zbiórce i o...
No ale to powiem, ale nie było czegoś takiego, no to co, jak ja się podejdę i zapytam, dlaczego masz czerwoną koszulkę, co mi odpowiesz?
Okej. Mhm.
Popatrzysz na mnie, odejdziesz, no bo ty nie masz czerwonej, bo on nie pyta czy. Jak ja bym spytał, czy masz czerwoną, byś powiedział, a nie, nie mam, coś chyba masz z kolorami. Ale Jacek podchodzi i mówi, dlaczego ty masz czerwoną koszulkę? A ty mówisz, kurde, nie no, idę stąd. No nie było żadnej zbiórki, nie było żadnej zbiórki na żadnym domu na Ukrainie, kompletnie nie. Nie. On jeszcze mówił licytacji. Była zrzutka na dom mojej szwagierki, który spłonął, ale to nie założona przeze mnie, tylko przez fundację, ja tylko ją udostępniłem, ale to nie było na Ukrainie. No, chyba że jak pan Jacek zostanie prezydentem, to, bo to jest miejscowość Lipsko pod Radomiem, zostanie przekazane Ukrainie. Może on zmieni tego politycznie, ale to jest w Polsce. A ze Stonogą ja nie mam kompletnie nic wspólnego, a z chłopem nie w życiu nie gadałem. Nie wiem, o co chodzi, no.
No to ostatni zarzut, który w twoją stronę, no to z księdzem, z tą aferą, że...
No i tam wszystko dokończyłem, no to pierdoli bzdury, no to tak, tam zakończony, ksiądz jest wywalony na zbity pysk, ma zakaz odbywania, jak się mówi, udzielania posługi żadnej, żadnych sakramentów, jest walony tu z parafii, gdzieś tam na wsi pod Tarnowem na zakrystii siedzi, na razie myślał, co z nim dalej zrobić. Parafia wydała, jest oficjalne pismo na stronie parafii, że przeprasza za jego zachowanie i tak dalej, no. A on chce, żebym jak teraz go przepraszał, tam zostało wszystko dokończone, to żadna z tych rzeczy nie jest prawdą.
Okej, czyli jakby twoje stanowisko w tej kwestii, w tej kwestii z księdzem, ona już została po prostu rozwiązana.
Tak, dokończona. Ja jeszcze mam nagrania, ja opublikuję, ale one jakby nie wniosą niczego więcej. Tam jest po prostu dodatkowi ludzie się do mnie pozgłaszali, były jego dodatkowe tam krzywe zachowania, nie wyczerpujące absolutnie jakiś tam kodeksu karnego, ale wiesz, no ale kodeks etyczny, jeżeli chodzi o księdza, zdecydowanie wyczerpują. Więc ja mam jeszcze rzucę, ale to ja nawet nie będę się tym podpierał teraz, a mam coś jeszcze, no bo to i tak zostało już zakończone, to co jeszcze go dogrzebie, to on został. Słuchajcie, Kościół nie jest instytucją chętną i skłonną do przyznawania się, do mówienia, że tak było, nawet do przenoszenia. Tutaj oficjalnie parafia wydała komunikat, przeprosiła, aha, już mamy iść, przeprosiła i jego przeniosła, no to samo to, no, jeżeli Kościół się po moich zarzutach tak zachował, no a pan Jacek mówi, że one były niesłuszne.
To ostatnie, szybciutkie pytanko.
Chyba nas muszą zabrać.
Jeżeli nie tym, co omówiliśmy, to czym może jeszcze cię zaskoczyć pan Jacek Murański za chwilę w programie?
Nie mam pojęcia. Przysięgam, nie mam pojęcia, bo wszystkie te rzeczy, które też zmieniliśmy, nie bym ci przed tym nie powiedział, bo one są wyssane z palca, więc nie wiem, co jeszcze ze swojego pięknego palca sobie wyssie.
No dobra, to nie przeszkadzam i powodzenia na face to face.
Dzięki bardzo. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.